Hejka wszystkim, z tej strony Karola i witam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj słuchajcie, mamy już dwudziestego czwartego grudnia, życzę Wam wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. I słuchajcie, otwieramy już ostatni raz kalendarz adwentowy, ale nie przedłużamy, tylko zaczynamy. Słuchajcie, nagrywam to ogólnie z tabletu, dlatego może być źle widać, bo ogólnie nie ma on takiej funkcji, żeby mm, ustawić sobie na zero pięć, ale dobra, nie przedłużamy, tylko zaczynamy. Najpierw jestem ciekawa bardzo Haribo, czy też będą tutaj żelki, czy może będzie coś innego. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Jest tutaj duże dwadzieścia cztery, ale jest naprawdę ogromne. Otwieram. <gasps> To nie są żelki, słuchajcie, wiem co to jest. Jakby to są takie żelki, ale wiecie, to jest takie fajne, ja to uwielbiam. Mamy teraz Milkę, ale ją źle widać. E, tu jest duże dwadzieścia cztery i ja się zastanawiam, co tutaj będzie. Choinka, wow, ale to jest super! Teraz jestem bardzo ciekawa, co będzie w tym kalendarzu, więc otwieramy i zobaczymy. Słuchajcie, mamy znowu Snickersa, Milky Way, kuleczkę i takiego świętego Mikołaja. Teraz może być Kinder. E, w Kinderze pewnie będzie po prostu Kinder jajko, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy. Tak, mamy Kinder jajo. Mamy dużego Chupa Chupsa, takiego wielkiego, naszego Chupa Chupsa. Tutaj mamy dwadzieścia cztery. Otwieramy. <gasps> I mamy gumę! Wow! Ludzie, ja kocham tą gumę! Uwielbiam ją! Okej, słuchajcie, więc to by był już koniec naszych vlogmasków. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Stawiajcie łapeczki w górę i zaraz pokażę Wam, jakie były nasze zdobycze. dwudziestego czwartego grudnia po prostu wygrywa wszystko. Mamy taką piękną, dużą choinkę. E, mamy to, to jest super. E, tutaj mamy te Snickers, moje ulubione. Mamy Kinder jajo i mamy tą gumę, no po prostu super. Zostawiajcie łapeczki w górę i subskrypcję, pa pa!